Czas na, no już prawie, że końcówkę naszego cyklu i spotkań z piosenkami na czas zarazy. Przed nami Waldemar Domański, kolejna propozycja.
Pewnie Państwo nie wiecie, ale śpiew jest jedynie formą przedłużonej mowy. Każdy człowiek za pomocą swojego głosu może wytwarzać dźwięki o charakterze muzycznym. No, to proste narzędzie pozwala ludziom realizować ich naturalną potrzebę amatorskiego muzykowania. Pozwala także tworzyć i odtwarzać utwory ważne dla całych zbiorowości. Tak kilka lat temu odpowiedziałem na pytanie o fenomen popularności lekcji śpiewania w Krakowie, które prowadzę od blisko 20 lat. Przed nami piosenka, która powstała w ramach projektu Niepodległa. Miała dawać poczucie jedności i wsparcia w czasach zarazy. O tym, że wszystko będzie dobrze, zapewniają Wojciech Cugowski, Edyta Golec, Łukasz Golec, Paweł Golec, Natalia Kawalec, Piotr Kupicha, Halina Mlynkowa oraz Roxana Węgiel. Autorem muzyki i słów jest Wojciech Byrski, a producentem muzycznym Marcin Kindla.
Dla otuchy to pieśń macie podnieść i jeść.
Niech pomoże ci wstać. Niech pomoże ci wstać.
Dla nadziei to pieśń, jasne światło przez mgłę.
Niech pozwoli ci trwać. Niech pozwoli ci trwać. Wszystko znowu będzie dobrze i się skończy podły czas. Niepoprawni optymiści świat nakręcą jeszcze raz.
Dla pociechy to śpiew,
Bez podziałów i cięć.
Niech dodaje ci sił, niech dodaje ci sił. Ta melodia dla tych, którzy nie śpią jak my.
Niechaj wiary im da, że to minie raz, dwa. Wszystko znowu będzie dobrze i się skończy podły czas. Niepoprawni Optymiści. Świat nakręcą jeszcze raz. Wszystko znowu będzie dobrze i się skończy podły czas. Niepoprawni optymiści. Świat nakręcą jeszcze raz.
Jeszcze raz.